Ci o tym, co
Bo ty wciskasz mi play. Słodka jest jak kinderki i każdy chciałby ją mieć.
Ty proszę nic nie zmieniaj, niech radio dla nas gra. Zabiorę cię gdzie chcesz, przed siebie jedź, po co nam plan? Wiem, że to lubisz. Wiem, że to lubisz. Zabiorę cię gdzie chcesz, przed siebie jedź, po co nam plan? Wiem, że to lubisz. Nie tracę czasu bo ty wciskasz mi play.
na gierki,
Słodka jest jak kinderki, każdy chciałby ją mieć. Powoli mam dość, nigdy więcej. Kolejny błąd, ale nie chcę już nowych bliz, kiedy na pół pęka serce. Czy to źle, że teraz czuję szczęście? Powoli mam dość, nigdy więcej. Kolejny błąd, ale nie chcę już nowych bliz, kiedy na pół pęka serce. Czy to źle, że teraz czuję szczęście? Wszystko mi prysło, lecz wyszło na moje. Zostały mi teraz dziś stany lękowe. Mam tana to w obie i znowu to mówię, bo na, znowu to mówię, bo nadal w głowie ja czuję ten ból, ja czuję ten trud i paradoksalnie się czuję jak trup. Ta pełnia po czasie.